Hello, hello. Jestem po krótkiej przerwie, bo takie mam, jak, jak już zdążyliście zauważyć, takie fale. Albo robię dużo filmów, albo nie robię, ale miałam teraz cały tydzień taki dosyć ciężki. No i wracam do Was. Wracam z takim szybkim testem trzech produktów, które może Was zainteresują. Może akurat zobaczymy. Pierwszym produktem to jest tak. Przyszedł moment, żeby przetestować. To znaczy dobrze, skłamałabym. Przetestowałam ją. Przetestowałam ją sama wcześniej, ponieważ chciałam mieć jakieś swoje zdanie na, na jej temat, zanim nakręcę film, bo tak jak Wam już mówiłam, często się nie udaje po prostu mi nakręcić końcówki, więc żeby nie było zamieszania, już mam swój, swoje wyrobione zdanie na temat tej e, maskary. Czyli maskara z Nabli, najnowsza, paleta Tarte. Nie wiem, czy w ogóle słyszałyście, czy były gdziekolwiek testy tej palety na, na YouTubie. Ja w ogóle powiem Wam, przyznam się, że ostatnio w ogóle YouTube'a nie oglądam. Taka ze mnie YouTuberka. Z różnych względów. Może kiedyś pogadamy o tym. Natomiast ta, tej palety, tą paletę widziałam właściwie tylko w jednym, na jednym kanale, obiło mi się gdzieś tam o oczy. Jest to paleta ośmiu bardzo podstawowych cieni. I są to cienie, które już też przetestowałam. Mam też swoje zdanie już na ich temat, więc to chciałabym z Wami dzisiaj na nich popracować. I coś takiego ładnego z Too Faced w papierowym pudełeczku, takie piękne serce, a w środku bronzer rozświetlający, ciemniejszy, jaśniejszy, przepiękny produkt. Zobaczymy, jak na mojej twarzy to będzie. Potrzebuję trochę słońca, dzisiaj jest taki bardzo smutny dzień, więc może, może akurat mi to poprawi humor. No dobrze, słuchajcie, mam zrobioną, mm, zrobioną twarz podkładem, z, no, cały czas go męczę, bo mam go pod ręką, ale też bardzo go lubię, z Bielendy Eco Fluid. Pod oczami mam też ostatnio mój ulubiony, naprawdę mój <laughs> ulubiony mm, korektor z Glam Shop. A pod tymi produktami ostatnio też bardzo, jakby, znaczy bardzo testuję kremy z firmy Tobomala. Są to naturalne, ze świetnym składem, z prostym składem, z polskich składników, produkty w szklanych opakowaniach. No, polecam Wam, podlinkuję, bo trzeba promować polskie firmy. Oczywiście ja nie mam <laughs> żadnej współpracy z tą firmą, ale dzięki Kasi, mojej widzki, ona mi gdzieś tam na, śmignęła z tymi produktami. Zamówiłam sobie pod oczy krem pietruszka z witaminą C, a na całą twarz konopie i B pięć, witamina B pięć. Co prawda ja nie uczy, jakby nie jestem fanką kremów pod oczy, ale chciałam wypróbować ten krem. On jest tak bogaty, że można go naprawdę w małej ilości nawet na twarz w takich newralgicznych miejscach używać. Świetny produkt, świetne produkty, ale powiem Wam może o tym więcej w innym odcinku, bo są warte przedstawienia, naprawdę fajne, fajne, fajne. Dobra, no i oczywiście jeszcze mam e, filtr z Basic Lab. Cały czas uważam, że jest świetny. No dobra. Zacznę może od palety cieni. Tak jak Wam mówiłam we wstępie, nie widziałam, naprawdę nie widziałam nigdzie na filmach e, reklamy tej palety, a dziwię się troszeczkę, kiedy zobaczyłam ją, zobaczcie, e, jakie ona ma piękne kolory. Piękne, neutralne, oczywiście są neutralne kolory. Jeżeli ktoś lubi ciepłe kolory, takie bardzo ciepłe, no to nie do końca może tu to się jakby sprawdzi. One są neutralne, ale nie są chłodne, więc jeżeli, jeżeli szukacie coś takiego naprawdę na co dzień, to uważam, że ta kolorystyka jest świetna. Co my tu mamy? Mamy tutaj osiem cieni, gramaturze netto łącznie no dwa gramy. No to nie jest za dużo, ale z drugiej strony umówmy się, czy my kiedykolwiek, bardzo rzadko jesteśmy w stanie zużyć całą paletę. Tutaj z tyłu producent pisze, jak to, jak powinniśmy je używać, czyli na, użyć korektora Shape Tape jako primera. Najpierw położyć błyszczący cień, a później rozblendować to matowym. To jest paleta, która właściwie się nazywa High Performance Naturals, ale tutaj jeszcze dopiska, dopiska Shape Tape Shaping, Eyeshadows Palette, Palette, no właśnie. I używałam jej przez ostatnie dni i muszę powiedzieć, że jestem nią zafascynowana. Może, może dobra, za dużo słowo, ale bardzo mi się podoba. Mamy tutaj w tej palecie raz, dwa, trzy, cztery cienie matowe. Są to ten jasny, ten takie dwa do rozblendowania, bardzo fajne, jasne, w odcieniu różu i bardziej ciepłego brązu. Jeden taki ciemniejszy tutaj też. One, one wszystkie mają delikatny odcień, poblask różu. Pomimo tego, że się może wydają, że te są brązem, ale jak je tak rozblendujecie, to taki jest tam nuta, nuta różu. Natomiast mamy oprócz tego cztery cienie, które są błyszczące. I teraz to nie są cienie typu, mm, wiecie, o które mi chodzi z Glam Shopu, te błyski. <laughs> Zapomniałam. To nie są takie cienie, to są takie fajne metaliki. One są niesamowicie, ale to niesamowicie kremowe. Szczególnie te dwa tutaj są, po prostu to jest jak masło. Ten jest, ten tutaj jest trochę bardziej suchy i on jest taki dziwny, bo to nie jest mat, to nie jest metalik, to jest taka satyna, ale taka bardziej podbita. One są w ogóle, te maty też nie są takimi matami, wiecie, płaskimi. To są takie satynowe, ale w takim przyjemnym odczuciu. A tutaj jeszcze Wam dam ten, ten tutaj jest chyba najsłabszym elementem, on jest najjaśniejszym błyskiem, ale on jest bardzo, zobaczcie, on jest bardzo, bardzo delikatny. Te cienie są um, Jakby to powiedzieć. Jeżeli ktoś szuka cieni ekstremalnie mocno napigmentowanych, to, nie, to ich tutaj nie znajdzie. Natomiast te cienie są tak przyjemne w pracy, one są tak um, um, przyjazne w pracy. I to dla osób bardziej wprawionych w malowaniu i takich osób, które się dopiero uczą, tymi cieniami trudno sobie zrobić problem. Te kremowe e, błyski, rozsmarowane na palcem nawet na powiece, one się zachowują jak kredka e, albo jak krem w cień, e, krem w cieniu, cień w kremie. Są tuściutkie, takie fajne i mają bardzo dobry pigment i naprawdę jeden, jedno zamoczenie w palcu pozwala nam pomalować całą powiekę. Te maty są, nie są mocno napigmentowane, nimi sobie też nie zrobicie krzywdy, one są świetne do budowania właśnie załamania, do takiego, um, takiej zabawy światłocieniem, jeżeli chodzi o oko. Tym cieniem możecie sobie przyciemnić, on, on, tak jak Wam powiedziałam, to nie jest błyszczący cień, więc on może być używany do takiego przyciemniania zewnętrznego kącika. Jedynym cieniem takim troszeczkę, który mnie, może nie tyle, że zawiódł, ale jest najsłabszy według mnie z tej palety, to jest ten. Te cienie, jeżeli się mnie zapytacie o fajną paletę na, do makijażu dziennego, która jest bardzo pro, łatwa w użyciu, która nie powoduje plam. Tutaj sobie plam naprawdę nie zrobicie. Te, te cienie się rozkremu, rozkremowują, rozsmarowują jak krem na powiece. Nawet na takiej trudnej powiece, jaką ja mam, albo taką jak wiele z moich widzek ma, czyli takiej bardziej dojrzałej powiece, to te cienie są naprawdę świetne. Ja jestem pod wrażeniem i tak trochę się dziwię, czemu o tej, o tej palecie się tak mało mówi. Ona kosztuje sto dziewiętnaście złotych w Sephorze. Dużo, niedużo, no to tam już zostawię Wam do decyzji, ale, ale tutaj się nie musicie zastanawiać przy tej palecie, czy macie dobrą bazę, czy złą bazę, czy taki pędzelek, czy taki pędzelek. Nie zrobicie sobie tą paletą krzywdy. Trochę mi te cienie, szczególnie te, te matowe, przypominają taką starą, dobrą Bobbi Brown. Sorry, że tak to może zabrzmiało, ale mam taką jedną paletę, mam dwie palety z Bobbi Brown, one może te są bardziej tłuste pod palcem, tamte były jeszcze bardziej suche. I później kochałam tą paletę, ale potem jak wyszły te wszystkie palety z takimi mocnymi pigmentami, odłożyłam ją na bok i jakiś czas temu sobie ją wyciągnęłam, pomalowałam się i sobie przypomniałam, dlaczego ją kochałam. Bo to była paleta, która przepięk-, miała przepiękne, neutralne kolory, <laughs> kolory i miała taką łatwość w malowaniu. To jest coś, co cały czas uważam, że nasze firmy, szczególnie polskie, muszę to powiedzieć, o to nie dbają, bo skupiają się na mocnym pigmencie, na jakimś takim błysku, nie wiadomo jakim, a tak naprawdę nie ma mowy o takiej przyjemności w używaniu. To jest ta paleta, dla mnie tak samo dobra jest jak Ta paleta z Omnia Botanica, dla mnie oczywiście, to jest moja opinia, wiadomo, że może być różne, te są bardziej kremowe, ale też są cudowne, cudowne, kocham te, te cienie. I teraz te cienie leżą u mnie cały czas, ja się nimi non-stop maluję z Omni. I cały czas teraz się zaczęłam malować właśnie tymi cieniami z, z Tarte, bo też nie dość, że mają fajną formułę, to jeszcze te kolory do mnie przemawiają. Więc jeżeli poszukacie jeszcze raz palety codziennej, takiej, którą możecie sobie zrobić fajny, dzienny makijaż, lekko podkręcony, lekko podkręcony błyskiem, to sobie ją kupcie. Jeżeli nie macie innych, oczywiście nie namawiam Was. Albo, ale to jest paleta, z którą nie będziecie miały naprawdę pro, mieli problemu w użytkowaniu. Natomiast do takich, wiecie, mocnych, to, to takich mocnych, nasyconych makijaży to już może mniej, chociaż też się da z tego zrobić, ale to nie będzie, o, przypomniałam sobie, to turbopigmenty. Ale to nie są turbopigmenty, więc na to możecie sobie podkręcić jakimś turbopigmentem i też to będzie wyglądało świetnie. Ja się dzisiaj pomaluję oczywiście tak w przyspieszeniu, bo to nie jest jakiś tutorial makijażowy, bardziej chciałam przedstawić ten produkt i zobaczycie, na, zobaczycie sobie na przyspieszeniu, jak się tymi produktami, jak tymi cieniami się fajnie, naprawdę fajnie maluje. Jestem zauroczona. sto dziewiętnaście złotych w cenie regularnej. Tarte nie wchodzi często na promocję, ale nawet w tej cenie takiej regularnej uważam, że jest to bardzo fajny, fajna opcja. Dobra, to zaczynam malowanie. O, zobaczcie. Jedno ciapnięcie w cień. Chciałam Wam pokazać, jaką to ma pigmentację, w sensie masełkowość. Ja już mam zrobione oko. Tak naprawdę biorę pędzel, obojętnie taki troszeczkę sztywniejszy, żeby to ładniej rozblendować i zobaczcie, i już mam zrobione oko. <laughs> Naprawdę te cienie są, są świetne. One, ten, ten, szczególnie właśnie ten cień zachowuje się jak cień kremowy. On jest bardzo przyjemny, bardzo przyjemny. Bardzo ładnie się rozblendowuje do takiego matu, więc jeżeli macie ochotę mieć szybki makijaż, no to zobaczcie, mam oko właściwie rozblendowane i zrobione. Do tego rzęsy, jaśniejsze coś na środek powieki i mamy, i mamy temat z głowy. E, wezmę sobie ten wróż wpadający cień.
One się nie sypią za bardzo, więc możecie spokojnie malować się nimi już po, po malowaniu twarzy, tak jak ja to robię. To, to jest naprawdę podstawowa paleta, więc tutaj nie ma jakichś kolorów, więc te wszystkie kolory się pięknie przenikają jeden. Ok, słuchajcie, pomalowałam sobie to oczy, na razie tak to wygląda. Bo teraz przejdziemy do tego. Ten tusz jest tak piękny, że nawet jak mi się skończy, to ja go nigdy nie wyrzucę. Jest przepięknie wykonany, jest w ogóle z metalu opakowanie. Chyba metalu, tak mi się wydaje. Tusz do rzęs Nabla Vicious, złośliwy. Przepiękny, przepiękne opakowanie, metalowe. Ja tutaj pokażę Wam z bliska z takim kotem, co ma czerwone oczy. No coś przepięknego. Ona kosztowała około stu złotych. Potem Wam napiszę w opisie w trakcie montowania filmu, sprawdzę dokładnie tą cenę. Rzuciła mi się w oczy, bo to jest jakaś nowość z Nabli. No nie widziałam, powiem Wam szczerze, nie widziałam tak pięknego opakowania chyba nigdy, jeżeli chodzi o, to, to, jeżeli chodzi o wkład. Mamy mm, spiralę w kształcie takiego, no nie wiem, bo to jest taka typowa spiralka e, silikonowa, ale bardzo malutka, o no połowa takiej no, standardowej. Bardzo przyjemnie się nią maluje, natomiast ponieważ już używałam tego tuszu i wiem, ta główka jest niewygodna, bo nie można sobie tak fajnie podkręcić tej e, spirali, żeby podkręcała nam rzęsy, więc no, piękna sprawa, ale niestety no, mało wygodna. Druga rzecz, bo też wiem, bo używałam, tusz się niestety rozmazuje na dolnej powiece bardzo. Miałam, fakt, miałam to tylko raz, więc pomaluję się teraz drugi raz i napiszę Wam pod filmem, czy to się powtórzyło, ale o ile na górnej powiece odbił mi się znikomym, minimalnym tutaj ilości, delikatnie, bo w tym miejscu mi się zawsze odbijają tusze, o tyle na dole strasznie, więc nie wiem, o co chodzi. Może też ten krem, który ostatnio używam, jest bardzo bogaty pod oczy i przez to te, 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 te tusze do rzęs mają się gorzej, ale, ale uczciwie Wam mówię, odbił mi się na dolnej powiece, więc ostrzegam. Dobra, bierzemy się za malowanie, bo ten film coś już widzę, że będzie znowu za długi. Pod zalotka i lecimy z koksem. Ona jest, ten tusz jest bardzo gęsty, bardzo gęsty, taki, taki bardzo esencjonalny. <laughs> Nie wiem, czy tak... O, już się umazałam, zobaczcie. Natomiast sama ta końcówka tego tuszu, ta spirala jest prze, przecudowna. Jest dokładna, można sobie naprawdę świetnie wyjechać, tylko przez to, że nie mogę kręcić tym, tą końcówką przez tą główkę, jest mi troszeczkę trudniej dojechać do tego dołu. Ale zobaczcie, drugi raz maluję te rzęsy, więc ona nie jest jakoś mocno zużyta i jaki przepiękny efekt daje. Naprawdę przepiękny. Ja się przybliżę troszeczkę.
O, będzie lepiej widać. Dość dużo się nabiera tego tuszu na y, spiralę. Aż sprawdzę za chwilkę, ile tego jest, jaka jest to pojemność, bo wydaje się, że jest bardzo dużo tego produktu. Albo może to wynika z tego, że ta spirala jest taka, że po prostu dużo nabiera. Ale och, piękne są te rzęsy. I on naprawdę pogrubia i wydłuża. Jest taki ładny, czarny. Tak jak nie lubię tuszy do rzęs wysokopółkowych, tamten, tak ten mnie zachwyca. Mamy tutaj dziesięć mililitrów, to dużo, dużo, dużo. Volume and Definition Mascara, czyli to jest taka właśnie pogrubiająca. Wiecie co, ja zobaczę, co pisze o niej producent na stronie Sephory, bo to jest ciekawe. I ona kosztuje w, Sefo-, w Sephorze sto dziewięć złotych, teraz widzę. Vicious jest sto procent wegetar-, wegetariański, wegański i cruelty free. To natychmiastowo zwiększający objętość tusz do rzęs, który inten-, inten-, intensyfikuje uniesienie rzęs u nasady, pozostawiając końcówki we wspaniałym, <laughs> wspaniałym stanie. Są wydłużone, uniesione i dobrze rozdzielone. Dzięki winylo-, winylowej formule strategiczne połączenie ze szczoteczką Micro Claw Comb Vicious buduje pełną i intensywną w kolorze linię rzęs, która nadaje głębię spojrzeniu. Innowacyjna szczoteczka. Ona jest faktycznie bardzo miła, miła, taka nietwarda. Długotrwała, długotrwała formuła, objętość i podkreślenie, testowane okulistycznie. Nie, naprawdę jestem pod wrażeniem, tylko tak jak Wam mówię, uprzedzam, odbiła mi się na dolnej linii y, rzęs, więc nie wiem, z czego to wynikało, być może coś moja wina. No i znowu się maznęłam. Dobra, spróbujemy to zdrapać. Muszę się nauczyć tą końcówką pracować, ale jest naprawdę bardzo przyjemna. Zobaczcie. Przepięknie się nią maluje. Oby tylko wytrzymała, bo naprawdę wrażenie robi, efekt. No świetna i ta szczoteczka jest tak cudowna. Cieszę się, bo wiecie, że ja preferuję te niskopółkowe tusze do rzęs. Ok, pomalowane rzęsy wyglądają, uważam, świetnie. Czego chcieć więcej? Mokrej. Najbardziej, ja akurat, no nie wiem jak wy, ale ja preferuję mokre maskary. Nie lubię maskar, które są za suche. Dobrze, odsunę się troszeczkę i zrobimy sobie twarz, usta i kończymy. Do twarzy, tak jak Wam wspomniałam, mam to serduszko z Too Faced Sweethearts Bronzer Baked Luminous Glow Bronzer, czyli to będzie taki fajny, rozświetlający na lato produkt. Przepiękne papierowe opakowanie, raczej nie do kosmetyczki, bo się zniszczy.
I taki dwukolorowy bronzer, który bardzo przypomina mi ten bronzer z MySecret, taki, ja nie mam go w tej chwili, ale taki też podzielony, wypalany, wypiekany na pół. Wezmę sobie taki pędzelek z okrągłym i pomieszam, nie będę się bawiła w jakieś dzielenie. I sobie zrobimy po prostu trochę słońca dodamy do tej twarzy. Ja u... Czy to pachnie? Nie. Ja uwielbiam produkty z Too Faced, jeżeli chodzi o bronzery. Kochałam ten bronzer z Chocolate Soleil, chyba się tak nazywał. Naprawdę świetny, świetny produkt. Ten kupiłam, była jakaś promocja chyba za jakieś sześćdziesiąt złotych, więc akceptowalny. No dosyć ciepły jest ten kolor, wiecie, to nie jest nic do konturowania, ale ładnie wygląda na skórze. Właściwie mając ten bronzer już nie musicie mieć nic więcej, żadnego rozświetlacza. Świetny, fajny produkt na lato, bardzo, bardzo polecam i możecie go jeszcze znaleźć pewnie w Sephorze za fajne pieniądze. Ponieważ do ust nie mam nic dla siebie nowego, ale może coś będzie dla Was nowego. Pomaluję sobie dzisiaj Huda Beauty usta w przepięknym kolorze Heartbreaker. Ja muszę Wam się przyznać, bardzo lubię produkty do ust od Hudy. Bardzo miło pachną, są takie lekkie, bardzo komfortowe w noszeniu, a ten kolor Heartbreaker jest po prostu faktycznie łamie, łamie nam serce. Maluję sobie usta i do Was wracam za chwileczkę. Skończyłam. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ta pomadka to jest naprawdę Heartbreaker, naprawdę. Ja zapomniałam o niej, bo ona leżała w mojej kosmetyczce, której też zapomniałam. Tam miałam, okazuje się, tonę moich starych pomadek. Super, że ją znalazłam. To jest pomadka, która jest podbita różem. Ten czer-, ta czerwień jest przepiękna, przepiękna. Zobaczcie, jak wybiela mi zęby. Na... Jeżeli chcecie komuś zrobić prezent, to ta, ten komplecik z, z, z Huda Beauty do ust, one są zawsze świetne. Naprawdę ja nie mogę złego słowa powiedzieć o tych pomadkach, mam do nich słabość, mam jeszcze kilka innych kolorów, polecam Wam, świetne są. A co do reszty, to na bieżąco Wam mówiłam. Kot jest przepiękny, przepiękny. Zobaczymy, czy mi się odbije znowu. Mam nadzieję, że nie, a jeżeli tak, to będę malowała tylko górne rzęsy, już dolnych nie będę malować. Serduszko z Too Faced, świetne, tylko ciepłe. Jeżeli lubicie takie bronzery do ocieplania twarzy, to polecam gorąco. No i paleta Start, uważam, że niedoceniona na polskim YouTubie, a warta tych stu dziewiętnastu złotych.
Nie wiem, czy ktoś, kto mnie ogląda, jeszcze nie ma palety podstawowej, ale jeżeli nie ma, a lubi takie neutralne kolory, to bardzo Wam gorąco polecam. Wszystko, co mam na twarzy, postaram się napisać na dole. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki, pa!